Moi drodzy widzowie, dzisiejsze wideo będzie dość wyjątkowe. Jest to dwusetny odcinek na kanale Whisky MaltContent. Z tej również okazji, moim zdaniem dość wyjątkowa whisky, whisky ze destylarni Benromach, która leżakowała w beczce z polskiego dębu. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P., Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dwieście odcinków na kanale Whisky MaltContent. Powiem szczerze, nigdy nie, nie brałem pod uwagę, że do takiego momentu dojdę. Dziękuję Wam za to, bo to tak naprawdę Wasza zasługa. To Wy dajecie mi siłę, to Wy jesteście moim wiatrem w żagle, drodzy widzowie, subskrybenci, przyjaciele. To dzięki Wam ten kanał istnieje tak naprawdę i mam nadzieję, że przed nami kolejne kilkaset odcinków, co najmniej. Chciałbym się jakoś odwdzięczyć za Wasze wsparcie, dlatego też e, dzisiaj będę rozdawał sample. Ta butelka, która tutaj stoi, jest częścią degustacji, która odbędzie się dwudziestego ósmego września e, i w ramach tej degustacji będzie można spróbować kilka fajnych wypustów ze destylarni Benromach. Jedna osoba dzisiaj taki zestaw, czyli taką wolną wejściówkę na tą degustację otrzyma. Co trzeba zrobić? Zasady są jak zwykle bardzo proste. Należy subskrybować kanał, zostawić lajka pod wideo i zostawić komentarz. Spośród wszystkich osób, które wezmą udział, wybierzemy jedną, która otrzyma taki zestaw pięciu sampli i będzie mogła dołączyć do degustacji dwudziestego ósmego września. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym się z Wami podzielić. Otóż e, kilka osób pytało mnie już o koszulki, bo jak widzicie na większości wideo mam koszulkę taką fajną Whisky MaltContent, prawda? I kilka osób pytało, czy takie koszulki można gdzieś dostać. Otóż tak, od teraz takie koszulki można dostać. Piszcie mi wiadomość na priv, jeżeli ktoś jest zainteresowany koszulką, a udzielę Wam wszelakich informacji. Koszulki są dostępne. To są dwa wzory w dwóch kolorach na tą porę, białe i czarne, natomiast jeżeli ktoś będzie miał jakieś wyjątkowe wymagania co do koloru, myślę, że to da się również załatwić. Tak, że jeżeli jesteś zainteresowany taką koszulką, napisz mi proszę wiadomość prywatną. No i moi drodzy, przechodzimy do whisky, tak? Dwusetny odcinek, więc pomyślałem sobie, muszę wybrać jakąś fajną whisky, która odzwierciedli nam te dwieście odcinków, ten trud pracy włożony, ten trud waszego oglądania. dwieście odcinków po dziesięć minut to jest dużo minut, także wybrałem whisky ze destylarni Benromach, która jest w jakimś stopniu połączona z Polską.
Pewna kombinacja szkocko-polska. Otóż whisky ta leżakowała w beczce z polskiego dębu. Polish Oak. Cask siedem siedem jeden, whisky destylowana dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące jedenastego roku, zabutelkowana pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Więc mamy jedenaście lat bez dwudziestu dni, czyli lat dziesięć. Moc zacna, pięćdziesiąt dziewięć przecinek jeden procent alkoholu. Single cask, oczywiście naturalny kolor, brak filtracji na zimno. Niejednokrotnie pewnie, moi drodzy, słyszeliście, że polski dąb nie nadaje się do maturacji whisky. Od wielu osób z branży, od naszych rodaków słyszałem, że no co jak co, ale polski dąb to do maturacji whisky się nie nadaje. I pewnie coś w tym jest, natomiast no tutaj z tego co ja wiem, ogromnym miłośnikiem polskiego dębu jest właśnie menadżer destylarni Benromach. I on twierdzi, że wszystko jest możliwe i również z polskiego dębu da się coś zrobić. No tu w tym wypadku przed zalaniem whisky do tej beczki coś tam już wcześniej chyba leżakowało i z tego co kojarzę było to jakieś czerwone wino. Natomiast nie można dostać jakichkolwiek informacji, jakie to wino, co to za wino konkretnie, jak długo leżakowało, nic nie wiadomo. Ale wiemy, że mamy whisky Benromach, która powinna być wyśmienita. Sprawdźmy. Na nosie oczywiście początkowo słodycz, trochę zbożowości, no i delikatny dym. Nie ma go dużo, ale odrobinę jest. Mamy czerwone owoce, ale takie bardziej w kierunku leśnych owoców, czyli jeżyna, tak zwana drapaka, czarna porzeczka, jagody, borówki i zaraz za tym jest mnóstwo ziołowości. Ta ziołowość jest niejako wkomponowana w aromat, muszę przyznać, całkiem fajnie. Ale jest coś takiego właśnie jak sosnowa żywica, jak zioła prowansalskie. No tu w aromacie można też wyczuć coś jak świeży słonecznik, taki świeży, łupany, niesuszony słonecznik i coś jak kwiat mleczu. Takie mam skojarzenie z dzieciństwa. Jak byłem mały, to u mnie w domu robiło się syrop, właśnie taki syrop z mleczu na kaszel bodajże, z tego co pamiętam. I takie, takie mam skojarzenie właśnie aromatyczne tutaj w tej kwestii.
No whisky pachnie ładnie. sześćdziesiąt procent. Alkohol nie jest jakoś super mocno wyczuwalny. Całkiem dobrze ukryty. Ale to jest taka ciężka whisky w aromacie. Czuć tą taką ciężkość, tą taką właśnie owocowość mocną. No nic, zobaczmy, jak smakuje. Whisky masywna w smaku, bez dwóch zdań. Mimo kalibracji, to tutaj te sześć dych się dobrze przewierca teraz przez kubki smakowe. Od samego początku jest bardzo przyjemna słodycz, okryta delikatnym dymem. No tutaj ten, <clears throat> ten przełożenie aromatu na smak jest dość, dość, dość dobrze, dość wyraźnie, dość dobrze przekazane. No bo mamy zarówno te leśne owoce, borówki, drapaki, jeżyny, trochę, mm, trochę takiej czereśni bym może powiedział, trochę wiśni. Nic z beczkami po sherry, na pewno. Zupełnie inny temat. Natomiast jest tutaj też ta ziołowość dość, dość mocno wyczuwalna, czyli jest właśnie ta żywica sosnowa, jest ten słonecznik, jest ten mleczyk, to zioła prowansalskie również tutaj są wyczuwalne, coś jak koper suszony. Drugi łyk już jest łagodniejszy, już kubki smakowe się przyzwyczaiły delikatnie. Ta dymność ma taki charakter czekoladowy, taki lekko popiołowy, trochę czekoladowy. Tej dymności w smaku jest więcej niż w aromacie, gdzie no, jest ta moc, whisky jest gęsta, whisky jest oleista, jest treściwa. Ziołowość i leśne owoce. To takie, taka główna myśl przewodnia tej whisky.
Natomiast po przełknięciu bardzo fajnie rozgrzewa i na język wychodzą nam takie troszeczkę bardziej cierpkie nuty. Coś, co ja kojarzę z agrestem. Delikatne nuty kawowe, świeżo parzona i mielona kawa. Trochę gorzkiej czekolady być może, natomiast ta owocowość, ta dymność i ta roślinność, ta żywiczność cały czas trzyma się języka i pozostaje z nami do samego końca, a finisz jest bardzo długi, muszę przyznać. Bardzo długi finisz, bardzo fajnie trzyma się języka. Powiem szczerze, po wypiciu dwóch, trzech dramików i umyciu zębów wieczorem budzimy się rano z poczuciem tej takiej właśnie drzewności, winności, czyli te beczki, tutaj beczka w zasadzie, jest to jedna beczka, zrobiła naprawdę dużą robotę, jeżeli chodzi o whisky. Powiem Wam, fajne doznanie, bo nie miałem nigdy wcześniej możliwości spróbować whisky, która leżakowała w beczce z polskiego dębu. Jest to pierwszy raz i nie wiem, czy to kwestia tutaj kunsztu menadżera destylarni, master destylera, który to whisky przygotował i zalał do beczki, a później doglądał procesu dojrzewania, czy po prostu no, my musimy się jeszcze dużo rzeczy nauczyć, jeżeli chodzi o nasze doświadczenie, polskie doświadczenie, jeżeli chodzi o produkcję whisky i wykorzystywanie e, tego dębu polskiego. Bo jak widać po tym przykładzie, no jednakowoż da się, no i można. I wyszło to naprawdę przyzwoicie. Moi drodzy widzowie, no jeszcze raz dziękuję Wam za, za to, że jesteście, za to, że wspieracie mnie, za to, że wspieracie ten kanał, za te komentarze, prywatne wiadomości bardzo często. Dziękuję Wam za Wasz spędzony czas ze mną. Mam nadzieję, że kanał będzie się dalej rozwijał, będzie się rozrastał, tych widzów będzie przybywać. Dlatego też zachęcam do subskrybowania, do lajkowania kanału i idziemy w świat degustować whisky. Dziękuję Wam jeszcze raz. Ode mnie to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.